Siemanko widzowie, dzisiaj odzyskałem swój normalny dźwięk z filmu, z mikrofonu dźwięk. <laughs> I dzisiaj nagrywamy sobie Five Nights at Freddy's trzy. A, jest piąt, jest, jest. Przez chwilę myślałem, że to się zbugowało z nocą i nie mam nocy piątej, ale dobra. Posłuchajmy go.
Hello, hello.
I mam plan teraz na niego.
Um, this is just a reminder of company policy concerning the safe room.
Zawołam go w to miejsce.
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety lane to hide and or congregate.
To, to miejsce mu tutaj sobie wywalimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, audio error.
And under no circumstance should a customer ever show him.
Oczywiście, więc musimy teraz naprawić error, e, audio. Nie przedłużamy jakoś mega filmów, ale wiem, że...
Management has also been made aware that the body animatronic has been noticeably moved.
Na... Foxy by wyskoczył od razu, ale nie wiem, jak z Foxy, jak Foxy działa.
I'd like to remind employees costume is not safe to wear under any circumstance.
Jak się go powinniśmy pozbyć, bo...
Thank you, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Tu już wideo error. Audio zepsute już mam. O, jest tutaj. Przywołajmy go zatem znowu tutaj. Te, te wenty ma popsute, więc tymi wentami na pewno się nie uda. Ale jest parę osób, którzy nam przeszkadzają. Na przykład on. No nie. Powinniśmy słuchać wenty. Na razie na wentach nikogo nie ma. Już jest. Albo udał się kamerą. Mangle. Nie wiem, jak ten mangle działa. No, prawdopodobnie mamy deada. Nie wiem, gdzie on teraz poszedł. Czy poszedł do nas, czy poszedł obok gdzieś. Czekajcie, bo... Przy którą jest kamerze? No dobra, no... To się kiedyś musiało <laughs> pojawić. Chyba udać tu. Audio error. Jeszcze raz go tutaj zawołajmy.
Hi.
No właśnie, widzowie, no. Ej, no poszedł? Czy pozbyłem się tylko... <laughs> O, widzowie. Zabij mnie. Zabij mnie, gościu.
To ci wychodzi najlepiej. Ja pierniczę. Nie słyszę wentów. No i ja pierniczę, jak on tutaj dotarł. Jestem w dupie, widzowie. Hmm. Wiedziałem. No przecież... Ja nie wiem, czy on działa tak, że za każdy jumpscare zmienia swoje miejsce na jeszcze lep-, na jeszcze gorsze miejsce dla mnie? Gdyby... Gdybym wiedział, jak unikać tego skurczybyka. Słyszałem wenty. No przecież tego się nie da, przecież gdybym zablokował mu tą prawą stronę, to by nie było takiego czegoś, to przecież to jest... Ach. Mangle. Drugie tro... No aha. Wiecie, wiecie za co tej gry nie lubię czasami?
Hello?
Za takie rzeczy właśnie. Wy wiecie, że ja nie chcę się męczyć z szóstą nocą w tej grze. Nic nie musiałem resetować. Nic nie musiałem resetować. Czuję, że będzie chciał wentami.
Hi.
Chica? Pierwsza raz mi Chica wyskoczyła. Przysięgam.
Hi.
Pierwsza raz mi Chica wyskoczyła.
Hello?
Mogę go teraz się tutaj posłać? Kamera system. Czy... No nie wierzę, no! Nie było go już nigdzie! Widzowie, no przecież...
Może tu przyjść i niech teraz nie pierniczy się. Znaczy, <laughs> niech on teraz nie oszukuje mnie i wszystkich moich widzów. Boże! Usuwam ci ten went. Nie obchodzi mnie to. Musimy go znaleźć, to jest bardzo ważna sprawa. Okej, jest tutaj. Może teraz się wrócić. Serio? Ty, może się tam wrócić? S- ale serio, on akurat wtedy przyszedł na inną kamerę, żeby nie... Mm. Możesz teraz się wrócić tam? Ej, ale jak się tych miśków pozbyć? W sensie ten Freddy. Ja rozumiem, że tam udaje dziadka i idzie, ale... Nie wiem. Muszę dać Rebel Al, nie ma innej opcji. To może być po mnie, widzowie. To jest po mnie. No. To jest po mnie, widzowie. <laughs> Nie. Widzimy się, jak będzie jakaś tu dobra godzina. Widzowie, się okazało chyba, że to nie Springtrap atakuje. W sensie, że... No to Springtrap, ale on był na kamerze ósmej i przy okazji był przed biurem. Ta taktyka nie wypali, wiem. Zawsze warto spróbować. A shit! On jest tutaj. Ale to się zaraz się wyświetli jak nic. Ventilation trzeba naprawić. On jest cały czas tutaj, widzowie. Czwarta jem. Piąta jem, widzowie. Proszę, nie, nie atakuj mnie nic. Piąta jem. Widzowie. Widzowie, proszę, ja muszę to skończyć. Wentylacja.
Jest tutaj, widzowie. Mam na jego oko. Jest! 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 Ponad godzinę to robię. Jak wam się odcinek spodobał po tej scence, nie wiem, czy już chcę jeszcze grać w tą grę. Mam jakieś urodziny. I robimy exit. Bad ending. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję. A my widzimy się w następnym filmie. Ja nie wiem, czy ja chcę robić jeszcze F NAF trzy. O Jezu. Yy, nieważne. Cześć.